W poprzednim odcinku.
Wiesz, po co zwróciłem?
Jedno? Jeszcze to podkreślenie.
Jedno.
Jedno piwo.
Jedno. Egzaminy.
Mam problemy w rodzinie, mama bije mnie kablem, a tata bije mnie butelką po piwie pomocy. Przestraszył się czegoś, ma pierdolony atak paniki. Co zrobić, jeśli mam 13 lat i jestem chłopakiem i mam ochotę na Shreks? Powiedzcie mi, co ja mam do jasnej cholery zrobić. Jebnąć się patelnią prosto w głowę.
Witam, z tej strony Father Rikuru, a to jest kolejny odcinek z serii Creepypasta Wiki Review. Co prawda bardzo długo zajęło mi robienie tego filmu, ale jak widać ruszyłem zad i oto tutaj jesteśmy. W trochę innym formacie, jak możecie zauważyć, już nie z otwartą przeglądarką, tylko z gameplayem w tle, no i nagrywanym głosem jak zwykle. W pierwszym odcinku, jak wiadomo, jakość mojego nagrania była tak słaba, że postanowiłem, że nie będę go kończył i po prostu zrobię z tego pierwszy odcinek bez tej kontynuacji tych innych past, które razem czytaliśmy z Duplim. Zamiast tego jestem ja i tylko ja <laughs> oraz omawiane pasty, a jedną z nich będzie 666.avi, gdzie po tytule możemy się spodziewać, jaka mniej więcej to pasta będzie. Co prawda musiałem się przykładać kilka razy do tej pasty, no ale co mi tam, lepszy rys niż nic. Dobra, ale już nie owijając bawełnę, lecimy do pasty. O mój Jezu. Nigdy nie zapomnę dnia, w którym odkryłem 666.avi. Jestem wielkim fanem horroru i lubię creepypasty.
A czy byłeś tak wielkim fanem, jak Tom był wielkim fanem Sonica?
Czy mi się zdaje, czy każda średnia pasta musi się zaczynać, że jakaś osoba jest wielkim fanem czegoś? Nie wiem, może ja hiperbolizuję, ale okej. Więc pewnego dnia zdecydowałem się poszukać czegoś, co byłoby w stanie mnie przestraszyć, a później mógłbym wysłać to do moich przyjaciół, ponieważ czemu nie, niech srają w gacie po nocach. Twoi przyjaciele z podstawówki. Szukając u nich podobnej reakcji. No ta, a potem wszyscy będą kurwa martwi. W trakcie moich poszukiwań natknąłem się tylko na plik w stylu suicide mouse.avi i deadbart.
Co to tutaj to robi? Ja nie mam zielonego pojęcia. Które wyglądały jak zabawa jakiegoś gówniarza w programie do obróbki wideo, jak w każdej paście. Nawet Sonic odcinek 66, kurwa nie, jeszcze on! Wydawał się mało straszny w porównaniu do tego, co zobaczyłem. Nie dam linka do tego filmu z dwóch powodów. Po pierwsze, strona wysyła cholernego wirusa, którego musisz zlikwidować w sekundę od jego przejścia na komputer, inaczej rozwali twój dysk, ponieważ nie ma to jak pobierać trojana, a potem się dziwić, że twój komputer zostaje rozpierdzielony w piździec. Po drugie, strona nie działa. Istnieje takie coś jak Web Archive. Czemu nie sprawdziłeś? Zawsze wyskakuje 404 Server Error Message. Po ataku wirusa na czarnym ekranie pojawi się całkiem zwyczajny odnośnik pobierz. Bez zastanowienia nacisnąłem go i wideo zaczęło się pobierać. Nazywało się po prostu 666.avi. Film miał 10 minut. Zaczynał się ujęciem w pustej sypialni, a kamera musiała być ustawiona na statywie bądź czymś stabilnym. Na łóżku, pod kołdrą był jakiś pagórek. Kamera była nastawiona na tryb nocny, więc nie było widać żadnego światła. Zaraz, skoro nie było widać żadnego światła, więc skąd wiesz, że była to jakaś sypialnia, jak nie było widać żadnego światła? Nic nie oświetlało ten pokój. Jak mogłeś wiedzieć, czy to jest kurwa sypialnia? Autor kłamie w żywe oczy. Zajebiście. Chyba że tutaj chodzi o kamerę noktowizyjną, ale nigdzie tutaj nie jest totalnie napisane. Tryb nocny może być czymkolwiek, ale nie noktowizją. Bro! Kamera była nastawiona na tryb nocny, a to już czytałem, ale nieważne. Nie było widać żadnego światła. Słychać było jednak tylko czyjś ciężki oddech. Czyżby ktoś nagrywał siebie, gdy spał? Ale dlaczego? No bo wiecie, normalny człowiek jak idzie spać, włącza sobie dyktafon jak chrapie, ponieważ jest to najlepsza rzecz, jaką może zrobić. I wstawić to do internetu, ponieważ czemu nie? W sumie fajny, fajny efekt, jakby ktoś używał do filmu, ale tak to... Czy ktoś normalny naprawdę by nagrywał to, jak chrapie w nocy przez 6-7 godzin? Trwało to około 2 minuty. Wtedy wszystko stało się kompletnie pokręcone. Ogromne ilości czarnej cieczy, prawdopodobnie krwi, Zaczęły kapać z łóżka. Oddech zrobił się naprawdę dużymi literami ciężki. Ciecz zaczęła przeciekać przez ściany i drzwi do szafy. No, mamy śmieszną podróbę Ringa. Możecie wypalać sobie oczy, żeby was Samara i Sadako, chuj wie jak ona się nazywa, was nie nawiedzała. Która zaczęła trząść się, jakby ktoś starał się z niej wydostać. Pagórek na łóżku powoli wzrastał, a w momencie, gdy kołdra spadała, można było zobaczyć parę czerwonych oczu i uśmiechające się do kamery usta. Boże, czemu ja mam bardzo złe skojarzenia co do takiej jednej pasty, bardzo... <laughs> No, do takiego fanfika. Pewnie niektórzy wiedzą, co mam na myśli, okej? Później film urwał się na jakieś 30 sekund, odmierzane stoperem, a akcja przeniosła się do innego ciemnego pomieszczenia, o wiele większego niż poprzednie. Stał w nim fotel bujany, który kiwał się w przód i w tył. <laughs> Nie, teraz... Czy teraz ta pasta będzie zżynała z tego screamera, który krążył kiedyś po YouTubie? Naprawdę. Nie masz za grosz oryginalności, autorze, naprawdę. Ktoś w nim siedział. O, dobra, nieważne, już zamknę ryj. Nie wiem, nawet nie wiem kto, ponieważ siedział tyłem do kamery. Po prostu bujał się on na fotelu, cicho szlochając. W pewnym momencie przestał się kiwać i usiłował wstać. Jednak coś złapało go i pociągnęło w cień. No nie, dobrze przeczytałem, pociągnęło w cień. Można było wtedy usłyszeć głośny krzyk. Był naprawdę głośny. Aż zesrałem się w majty. I jeszcze przez jakiś czas dzwonił mi w uszach. Wideo znów się urwało. Zaczynałem się denerwować. To było bardzo chaotyczne. Przeraziłem się tak jak jeszcze nigdy. Jeszcze ten krzyk, krew. Zdecydowałem się kontynuować, ponieważ jestem zjebem. I lubię się wpakować w kłopoty jak każda postać w gównianych pastach. Chyba już ktoś tak mówił. Taka fajna osoba, która była tam, wiecie, na początku. Gdzie ja to się zgubiłem, cholera? Kolejna część filmu działała się na korytarzu w opuszczonym budynku. Skąd wiesz? Może to była piwnica albo blok mieszkalny.
To był chyba szpital. Po czym wnioskujesz? Kawałki jasnozielonej farby leżały na podłodze. Miejscami stały się zniszczone metalowe krzesła. <laughs> No, chyba chodziło mu o szpital psychiatryczny. Tam takie rzeczy się oczywiście dzieją. Wyglądało to tak, jakby tym razem ktoś trzymał kamerę. Ten ktoś zdawał się iść do przodu. Kilka drzwi na korytarzu było szeroko otwartych, jak moje oczy czytając tą pastę. Przekroczył on moje pierwsze drzwi i zobaczyłem kogoś podłączonego do Bóg wie jakiego sprzętu. Może opisz, może chodzi tutaj o respirator? Sprzęt ten najwyraźniej sprawiał temu człowiekowi ból, ponieważ w szpitalach istnieją takie urządzenia, które mają za zadanie sprawiać ból, a nie ratować życie ludzkie. Ponieważ wydawał z siebie stłumione krzyki i próbował wyrwać się z więzów. Jego ciało było całe we krwi. Serio, tu jest więcej wspominania o krwi niż przez całą fabułę w Bloodborne, gdzie nawet sama nazwa tej gry oznacza krwionośny. Coś krwionośnego. Wracając. Jego ciało było całe we krwi, a jego płacz był wręcz niemożliwy do słuchania, ponieważ jestem głupi. Drzwi do tego pokoju nagle zamknęły się, a okno zdawało się nie przepuszczać światła, ponieważ prawa fizyki nie istnieją w pastach. Lecz odbierać je? Nie rozumiem. Kamera przemieściła się do kolejnego pokoju. Tym razem to była, a raczej wydawała się być, kobieta. Również leżała na szpitalnym łóżku, lecz była tylko skrawkiem ludzkiej skóry. To nie brzmi dobrze. Krzyczała i próbowała się... Co? Krzyczała i próbowała się wymotać z ohydnego okrycia. To nawet... Ale jakie... O jakie okrycie tutaj chodzi? Jej skóra? Co to kurwa, jakiś demon? Które prawdopodobnie ją dusiło. W pokoju znów zgasło światło, a drzwi zatrzasnęły się. Nagranie znów zatrzymało się. Później ktoś nagrał małą dziewczynkę, która bawiła się wypchanym zwierzakiem. Mógłbyś sprecyzować, o jakiego zwierzaka tutaj chodzi? Przypuśćmy, że to jest miś, dobra? Bawiła się, jakby faceta z kamerą wcale tam nie było. Jedyne, co było widoczne przez ponad minutę, była ta właśnie dziewczynka, bawiąca się swoim królikiem. Spoko, dopiero teraz się dowiadujemy, że to jest królik. Zajebiście, autorze. Nagle wszystkie uczucia z jej twarzy zmieniły się w jedno. Strach. Mężczyzna z kamerą chwycił zwierzątko, a dziewczynka zaczęła krzyczeć. Odsunęła się gwałtownie, wzywając swoich rodziców.
Mama pedofil!
<laughs> Ja pierdolę.
Widocznie ten facet był dla niej obcy. Zaczął gonić ją po całym domu, a rodzice dalej śpią. Krew kapała ze ścian, a dziewczynka biegała na górę do sypialni swoich rodziców. Krzyczała i waliła w drzwi, bo rodzice zawsze zamykają swoją sypialnię na klucz, ponieważ to jest najlepsza opcja. Chuj, że ktoś może zajebać jakieś dziecko, czy jakiś włamywacz może przyjść i tyle. Po chuj zamykać drzwi od sypialni w swoim własnym domu? Nie rozumiem. Nagle otworzyły się i dziewczynka zniknęła w ciemnym pokoju. Krew, kurwa! Wciąż sączyła się ze ścian, a krzyki dziewczynki wciąż były słyszalne. Dźwięk rozrywanego ciała i bulgoczący płacz przeszywały zakrwawione mury. Jakie kurwa mury? Mury i ściany to nie to samo trochę. Znaczy, okej, to dalej się identyfikuje jako ściana, ale mur jest... Nie wiem, mur to możesz mieć kurwa na granicy USA z Meksykiem, a nie kurwa w domu. Wtem wszystko uciszyło się i drzwi zamknęły się głucho. Krew wypełniała cały kadr i po jakiejś minucie nagranie znów urwało się, ponieważ tak, ten skurwiel zawsze musi się urywać. Chwilę po tym, jak klip skończył się, mój komputer zawiesił się, ponieważ mój procesor oraz płyta główna nie mogły wytrzymać spierdolenia, jakie przepływa przez tą pastę. I musiałem uruchamiać go od początku. Wow, na spierdolonej płycie głównej, szacun. Nie podpal mieszkania. Próbowałem ponownie uruchomić plik, ale wyskakiwał komunikat z błędem. Jednak tym, co przeraża mnie najbardziej, to była tapeta zmieniona na cholerne zdjęcie dziewczynki obdartej żywcem ze skóry. No i tutaj jest właśnie screen, czy tam obrazek tego, ale tego nie pokażę, ponieważ YouTube. Ja jedynie co mogę, to wam dać link do tej pasty, to sobie sami zobaczycie, bo to jest na stronie polskiej wiki. Ale dobra, kontynuując, bo ja chcę już to skończyć. Wszystko działało się normalnie, ale nie mogłem pozbyć się tych obrazków z mojej głowy. O tak! O tak, bo te obrazki niszczą moją psychikę! Czemu każdy bohater past jest niestabilny psychicznie i emocjonalnie? Czemu?
Wiem jedno. To wideo wciąż gdzieś krąży. Jeśli je znajdziesz, proszę przez wzgląd na twoją duszę i zdrowie psychiczne, nie oglądaj tego. A kim ty, kurwo, jesteś, że będziesz mi mówił, co ja mam robić, a czego nie będę robić? Tym bardziej, że jesteś bohaterem gównianej pasty, więc zamknij ryj. Nie mogę pomóc, ale chcę, abyś wiedział jedno. Czuję, że jestem <laughs> obserwowany w swoim pokoju. <laughs> Ja pierdolę, kto to pisał? Oh. Gdy nie mogę zasnąć w nocy i słyszę cholerny dziewczęcy chichot, a czasem kątem oka widuję krew spływającą z moich ścian. Koniec. I tutaj się kończy pasta. <laughs> Ja pierdolę. Dobrze, że to już jest przynajmniej koniec.
Ja pier kurwa dole. Czuję się, jakbym czytał to 2 godziny, a ta pasta jest naprawdę krótka jak na standardy. Przynajmniej nie było błędów ortograficznych, a w pastach jest to no niestety bardzo częste zjawisko, dlatego no plus mimo wszystko, no bo ktoś się przy tym przynajmniej starał, mimo że to wygląda, jakby i tak to było pisane na kolanie. Czy pasta mogłaby być napisana lepiej? Mogłaby, jeżeli miałaby jakiś klimat. Wiadomo, w creepypastach chodzi o to, żeby jakoś nie szokować za każdym razem czytelnika, ale żeby jakoś samą grozą, która jest charakterystyczna dla tego typu opowiadań. Tutaj po prostu tej straszności no nie ma. Ja nigdzie, w niektórych momentach się po prostu śmiałem, jak mogliście usłyszeć. Ale naprawdę, pasta mogłaby mieć potencjał. Nawet, że ma te przesadzone 666 w nazwie. Aż do szpiku kurwa kości. Wypisywanie ciągle o krwi, czy jakichś zwłokach leżących, jakichś ochłapach skóry, no psuje całą pastę tak naprawdę. W pastach chodzi o to, żeby opisywać szczegółowo, ale nie za bardzo. Jak to kiedyś mówił <laughs> PG. Ale to jest prawda. Dodatkowo format jest przereklamowany. Jakiś straszny film, coś się dzieje, koniec. No i na końcu oczywiście nasza postać ma problemy, bo coś prześladuje ją przez całe życie, ponieważ zobaczyła jakiś śmieszny film w internecie. Dodatkowo pewnie z braku oryginalności został wsadzony tam Suicide Mouse i Dead Bart, które samą jakością też nie grzeszą tak naprawdę. Kto czytał, ten wie.
Ale naprawdę, oryginalność przede wszystkim. Inaczej po co robić pasty, jeżeli opiera się na tym samym schemacie? Jakaś osoba niestabilna psychicznie i emocjonalnie ogląda film, pakuje się specjalnie w tarapaty, a potem się dziwi, że ma przejebane do końca swojego jebanego życia. Co ciekawe, w filmie z rysowania, tam gdzie wspominałem o tym, że polska creepypasta wiki jest zaśmiecana tego typu wysrywami, a angielska jest jakoś czyszczona, no co ja mogę powiedzieć? No, polska creepypasta wiki jest po prostu w dupie. Nikt się tym nie zajmuje, nikt do tego nie przykłada dłoni, żeby to jakoś czyścić. Jedynie angielska wiki jest jakoś czyszczona regularnie. Na przykład niektóre twory zostały totalnie wypierdolone, z czego ja się cieszę. Ja mam już kurwa dość. Idę się położyć, bo jestem zmęczony i całą noc praktycznie przesiedziałem czytać to gunwo. Więc na końcu jeszcze tylko powiem, że oczekujcie więcej moich materiałów. Ocencie również ten film, gdzie się na przykład mylę, bo takie informacje są na przykład ważne. No i na razicho, mordy.